Cześć, witamy na kanale Land Cruiser Adventure Club. Dawno nie było nas w studio, trochę się robi zimno. Czuć już nadchodzącą jesień, a za chwilę zimę. A dzisiaj temat, który rozciągnął się w czasie, jeśli chodzi o działanie, tak samo i zdjęcia do tego materiału. Dzisiaj opowiemy Wam o namiocie, który testowałem ja, a potem testował Marcin i teraz chcemy się podzielić naszymi wrażeniami z tego testu.
Ty go miałeś przez ponad rok, tak? Czy cały rok?
Tak.
Rok, tak, więc trochę go zjeździłeś, że tak powiem. Ja go miałem przez dwa tygodnie, nocowałem w nim codziennie właściwie na wjeździe do Rumunii, który trwał tydzień czasu. No oczywiście z dojazdami, no i też nocowałem raz w Polsce jeszcze sobie. No, więc ty masz trochę większe doświadczenia, więc może opowiedz w ogóle co z nim robiłeś, bo, bo samo spanie to nie wszystko, co przeżył ten namiot.
Tak, jak widzieliście w tytule filmu i, i w tytule na głównym obrazku, chodzi o namiot Wild Land Lite Cruiser sto dwadzieścia. Jest to namiot rozkładany, typu taka kanapka z miękkim, z miękką obudową. Więc od początku. Namiot dostałem do testów już ponad rok temu, przed festiwalem dwa tysiące dwudziestym trzecim i używałem go mm, przez cały, przez cały festiwal. Następnie używałem go w wakacje i na tyle mi się spodobał, że go potem kupiłem. Jest to mój teraz namiot podstawowy, który mam na swojej terenówce. Namiot dwuosobowy, ewentualnie jedna osoba dorosła i jedno dziecko. Ja w też takiej konfiguracji go testowałem. Czyli tak, po pierwsze, bardzo łatwo się go montuje na moim bagażniku. Ja mam osiemdziesiątkę z bagażnikiem Frontrunnera. W moim przypadku to jest dosłownie dwadzieścia, dwadzieścia parę minut, żeby przy pomocy jeszcze drugiej osoby ten namiot położyć na bagażniku. Potem czterema uchwytami przykręcam namiot do bagażnika i właściwie jest gotowy do podróżowania. Pierwsze.
To ja jeszcze wejdę w słowo. Nie jest wcale taki ciężki, bo on wygląda na duży i ciężki, bo jest taki, tu ma grubą tą, jakby jak się go złoży, tak jest, jest taki wysoki na samochodzie, ale no ja nie jeden namiot też już podnosiłem i ten nie był wbrew pozorom taki ciężki, my we dwóch żeśmy go na Hiluxa przecież zamontowali, bez jakiegoś sprzętu dodatkowego, bez żadnej drabiny nawet, tak, żeśmy po kołach kombinowali, więc, więc da się dwóch mężczyzn bez problemu, bez jakichś wielkich wysiłków i dodatkowych akcesoriów go zamontuję.
Tak.
To też tak tylko na marginesie.
Dokładnie. Że mamy te same wrażenia, że namiot mimo swojego wyglądu takiego namiotu masywnego jest dosyć lekki, jak na tego typu urządzenie. Więc montaż jest bardzo prosty i bardzo, bardzo przyjemny. Jeśli chodzi o użytkowanie, no namiot typu kanapka. Mm, zacznę może od y, minusa, który jest generalnie związany jakby z moim samochodem, z moim liftem w samochodzie i z moim wzrostem. Przy moich gabarytach no niestety muszę skakać po samochodzie, żeby dookoła użyć i opon, i progów. E, odsuwam zamek, rozkładam mm, namiot, schodzi drabinka, ustawiam drabinkę i właściwie mogę dalej zająć się dodatkowymi mocowaniami, żeby namiot do, w całości rozłożyć. To jest dla mnie minus, ale to jakby jest wynika jakby z mojej postury e, wyższej osoby, czy niższy po prostu samochód, czy niżej zamontowany namiot nie będzie sprawiał żadnego e, problemu. Właściwie po tej operacji rozłożenia namiotu i dopasowania wysokości drabinki namiot jest prawie gotowy do użycia. Wystarczy tylko jeszcze jeden taki poprzeczny pałąk e, wklikać, mhm. zaklikać i namiot jest, jest gotowy. Namiot ma już od razu w sobie materac, jak na moje gabaryty wystarczający. Ty miałeś chyba trochę obiekcji?
Trochę cieńszy.
Trochę cieńszy.
<laughs> A wiadomo, jak to jest z facetami.
<laughs> Dobrze. Mi się generalnie dobrze spało. Marcin troszkę, troszkę miał tam e, narzekania, tak?
Dla mnie było za mało tego materaca właśnie.
Za mało.
Dlatego zwróciłem uwagę na to, nie? Bo on jest bardzo cienki i tyle, ile ważysz? Bo to nie jest chyba problem, żeby powiedzieć.
siedemdziesiąt pięć.
No, ja ważę dziewięćdziesiąt trzy.
Aha, okej.
E, więc jak ja, jak ja spałem w nim, to ja czułem wszystko. No, znaczy może nie wszystko, to nie było tak, jakbym spał bez materaca, ale no dla mnie jest po prostu za cienki. Jeszcze jeden taki być może rozwiązałby problem, tak? E, więc, więc no, na pewno nie jest to, w tej konfiguracji nie jest to namiot dla osoby ważącej dziewięćdziesiąt kilo, nie?
Albo karimatę podłożyć. No to macie znowu dwie opinie e, dwóch osób o różnej wadze. Dla mnie wystarczające, osoby o większej wadze musiałyby ewentualnie sobie coś tam stuningować.
Tak, dołożyć.
Być może wystarczyłoby włożyć karimatę między, albo inny materac, czy karimatę między dolny stelaż a materac i byłoby całkiem komfortowo.
Albo inny materac po prostu.
E, namiot ma dookoła, dookoła otwory okna, one są bardzo przewiewne, przyjemnie się je otwiera, zamyka, mają też moskitiery, także można sobie spać wygodniej i przewiewnie.
Tak.
Z dodatkowych gadżetów ma również oświetlenie, wystarczy podpiąć powerbanka, tak, do tego i dwie fajne takie już w poprzednim testowanym namiocie tej samej firmy zwróciłem uwagę na te dwie kieszenie na buty, niby prosty, prosty gadżet, a faktycznie przydatny, bo wchodzimy po drabinie i możemy zdjąć buty, włożyć do tych kieszeni, nawet jeśli pada deszcz, one kieszenie są zamykane, buty się nie walają w środku, w środku namiotu, jest po prostu przyjemnie i komfortowo.
Mhm. No i to też Mi się podobało w tym namiocie, że jakby po rozłożeniu wszystkiego nie ma tam żadnych drutów, prętów. To często w namiotach są te pręty, takie tu rozpinane i to, żeby to wszystko rozłożyć, to, to często to jest bardzo dużo czasu.
Mówisz o tych zewnętrznych, takich do zewnętrznych okien.
Tak, tak, tak.
Tak, to ja miałem w swoim pierwszym namiocie sprzed piętnastu lat.
To jest tragedia dla mnie, w ogóle pomysł yy, słaby jest, tak.
Tak, słynny Hannibal miał te właśnie te pręty i po rozłożeniu tego namiotu, po rozłożeniu drabinki, faktycznie trzeba było każde okno, tak zadeszenie do każdego okna mhm. na takim mm, specjalnym, specjalnie wygiętym pręcie dopasować te otworki, także faktycznie było to po prostu czasochłonne, tak? I dzień w dzień.
Tak, tu mam taki długi przedsionek i on właśnie jest wystarczający w zupełności, nie? To tym bardziej, że ten namiot też nie jest mocno rozbudowany. To jest taki namiot, prześpij się, wyjdź i złóż, nie?
Tak, oprócz tego w namiocie są jeszcze dodatkowe kieszonki na różne gadżety i takie gumki, które można wykorzystać tak, też do powieszenia, nie wiem, ręcznika, koszulki, czy czegoś, co po prostu chcemy powiesić sobie na noc i nam to rano będzie przydatne.
Mhm. Mhm. A z, bo powiedziałeś, zacząłeś od wad, to teraz może zalety. <laughs>
E, zalety, dobrze. No to jeśli chodzi o zalety dla mnie, tak, na, dla, na mojej postury, tak, namiot jest y, dla mnie wystarczający, jeśli chodzi o położenie się wzdłuż. To jest mały namiot, jeszcze za chwilkę potem powiem, dlaczego taki wybrałem, ale dalej, dalej zalety. Czyli ja się spokojnie mieszczę w tym namiocie, nie dotykam żadnymi częściami ciała ścianek bocznych. Bardzo fajnie, bo jest przewiewny. Po rozpięciu tych moskitier mogę, mogę spać i jest po prostu dla mnie komfortowo. Oczywiście oświetlenie jest na plus, te dwie kieszonki na buty jest na plus i dosyć proste składanie, bo tak jak rozkładanie jest bardzo proste tego namiotu, składanie jest niewiele trudniejsze.
Tak.
Jedyne co trzeba do pamiętać, żeby podopychać z boku te elementy.
Mhm. Ale to nie jest jakieś problematyczne, jak w innych niektórych namiotach, powiedzmy, jest tego więcej tej roboty.
Nie jest, no tylko tam
Tutaj nawet jak coś wyszło, to często się da.
te, tak, te dopychania, dopychania materiału bardziej są potrzebne w tych namiotach zamykanych szczękowo, gdzie tam po prostu no, jest idealnie do miejsca dopasowany.
Mhm.
Tu jest jednak ta, mm, ta górna pokrywa, mm, która jest materiałowa.
Ona nie musi być idealnie do, też do, dopięta, tak?
Tak.
Bo później zakładamy jeszcze tą, tą właśnie, tą, tą, ten, jak to się nazywa, no tą, tą pokrywę taką sztywną, tak?
Tak, może pokrywę. No tak.
I czy, czy, ten, czy ten namiot będzie spięty idealnie, czy on będzie troszeczkę wyżej, to też nie ma dużego znaczenia.
To może tylko od wiatru może być to, że będzie tam hałasowało.
No. Mhm.
Yy, jedyne co trzeba pamiętać, że ten taki pałąk w środku, który trzeba dodatkowo zaklikać, trzeba go odklikać, bo jak się złoży tę kanapkę, to czasami się tak, ojej, co poszło nie tak, trzeba sobie jeszcze raz rozłożyć, odklikać ten pałąk, dosunąć go yy, i właściwie mamy tutaj, no oczywiście drabinka, którą do, domykamy, dopinamy paskiem i właściwie możemy zamykać namiot, założyć górną pokrywę, tę miękką i pojechać dalej w naszą podróż.
Tak, tak, tak. No. No tak, to się nie złoży namiot.
To teraz może ja kilka słów, bo ja w sumie mam kilka słów, bo ja dużo też go nie używałem.
Ja już się nagadałem.
No ale ja go używałem, tylko używałem w różnych warunkach, ja go używałem w bardzo wysokich temperaturach. Chociaż trzeba przyznać, że jednej nocy było zimno. I tej jednej nocy yy, zwróciłem uwagę na to, że ten namiot jest, yy, dosyć mocno skrapla się woda na ściankach, ale ty mówisz, że nie miałeś tego problemu chyba. Z tego co kojarzę, może taka była akurat y, sytuacja, bo to była ta jedna noc tylko.
To pewnie właśnie jest tak.
Tam było naprawdę dużo wody, ale przy, przy kolejnych nocach tego nie było. Bardzo dobra wentylacja, tu zwróciłeś uwagę, że jest dobra. Ja uważam, że to była chyba jedna z najlepszych wentylacji. Nawet bez otwierania tych okienek nie było, znaczy ani razu nie poczułem, żeby było duszno. Nawet jak było ciepło, często jest tak, że o poranku wstajemy i budzimy się dlatego, że jest duszno w namiocie, nie?
Mhm.
Na przykład było, powiedzmy, było trochę chłodno w nocy, więc zamykamy wszystkie te, te. No tutaj takiej sytuacji nie było. No to, że niewygodny materac, to no dla mnie był niewygodny, bo po prostu za cienki. Ja czułem te, te, tam, to, co było pod spodem. No i dla mnie, ja mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. On był dobry, ale już jakbym miał centymetr więcej, to już nie. Bo, ale to może dlatego, że ja śpię strasznie wyciągnięty, tak? U mnie nie ma tak nogi, u mnie zawsze stopa jest w poziomie. Więc dotykając delikatnie włosami tutaj, to też dotykałem delikatnie nogami, więc jak ktoś ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów, to raczej się nie zmieści, chyba że jedna osoba i sobie da po przekątnej.
To ja może wytłumaczę od razu, że w tym momencie dlaczego ja taki namiot wybrałem.
No bo ty nie potrzebowałeś na, na wysokiego.
Po pierwsze, tak, po pierwsze mam taki, taki wzrost, jaki mam, ale generalnie traktuję ten namiot na krótsze wyjazdy, typu tydzień, maksymalnie dwa tygodnie.
Mhm.
I chciałem go zamontować na moim samochodzie, na bagażniku, ale w taki sposób, żeby nie zająć całego bagażnika.
Mhm.
Chciałem wykorzystać przestrzeń bagażnika na namiot oraz na dwie standardowe skrzynie Frontrunnera, w których miałem dodatkowe gadżety, które, do których rzadziej sięgałem, dlatego taka, taka mm, konfiguracja mi po prostu odpowiada. Namiot, dwie skrzynie, troszkę jeszcze miejsca dookoła i z takim zestawem jeżdżę właściwie na wakacje.
No i on też ładnie wszedł na tą małą, bo to mała platforma Frontrunnera na zabudowie stilerowskiej w Hiluxie, więc on ani nie wystawał na boki, ani nie, nie wystawał do przodu i do tyłu.
Na Hiluxie, tak.
On był tak idealnie do tej platformy, nie? Więc taki właśnie mały, kompaktowy namiot. Tak na dobrą sprawę dwa takie namioty dałoby się zamontować na Hiluxa, gdyby na dachu jeszcze też było, był jakiś system mocowania. Więc, no a czasami dwa lepiej niż jeden wielki, nie?
No tak, no chyba że jesteście dużymi osobnikami, jedziecie na dłużej, potrzebujecie więcej tego komfortu, czy jedziecie w teren, gdzie będzie gorsza pogoda i więcej czasu się spędza w namiocie, wtedy oczywiście polecamy wybrać coś z bardziej gabarytowych zestawów.
No tak, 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 dokładnie. No i ja jeszcze zwróciłem uwagę na taką rzecz, że tą pokrywę, tą sztywniejszą trzeba, jeżeli jedziemy dalej i wiemy, że przez jakiś dłuższy czas nie będziemy korzystać, znaczy nie będziemy spać w tym namiocie, no to trzeba bardzo dobrze spiąć tą pokrywę, bo ona bardzo się nadmuchuje, nie? Ja później jak dopiero e, robiłem zdjęcia w ruchu z namiotem i e, nagrywałem, i znaczy i e, przeglądałem te zdjęcia, to dopiero zauważyłem, jak ta pokrywa jest napompowana. Ale to dlatego, że ja zawsze tak niedbale, aby tylko zatrzasnąć, mhm. bo faktem jest, że bardzo łatwo i szybko się składa. Znaczy dla mnie przy tym wzroście i, i na Hiluxie, chociaż Hilux jest też wysoki, no to, to składanie, rozkładanie to naprawdę bez najmniejszego problemu i bardzo szybko, łatwo. Tutaj jakby pierwsze, pierwszy raz, a później to już idzie naprawdę z górki i naprawdę można to zrobić. Ja, ja cenię sobie takie rzeczy, że można to zrobić niedbale, może gdzieś tam wystawać materiał, możemy to złożyć nie do końca idealnie, gdzieś tam pospinać byle jak, a i tak jest to złożone, tak więc to, to jest dla mnie zaleta tego namiotu.
No dobrze, to zbliżamy się do końca naszej rozmowy. Jeszcze jedna rzecz, której mówię na samym początku. Ja ten namiot y, zacząłem testować w zeszłym roku w czerwcu, potem miałem go ze sobą przez trzy tygodnie na wyjeździe w Norwegii. Kilka razy go tam używałem, był jako awaryjny namiot. Następnie był używany codziennie przez ponad tydzień podczas powrotu samochodu z innym kierowcą przez całą Finlandię i kraje bałtyckie. No a potem oczywiście takie codzienne, takie weekendowe jazdy w Polsce i przyszła jesień oraz zima i ja tego namiotu nie zdjąłem. Nie zdjąłem go celowo, żeby zobaczyć, jak tego typu e, sprzęty przeżyją zimę. Naszą warszawską zimę, tak? No może nie było ekstremalnych temperatur, ale było zimno, było mokro, padało niejednokrotnie tak, że się zbierała woda w takich tych nieckach w tej górnej, w górnym pokrowcu. Spadł śnieg ze dwa razy, potem była odwilż, znowu spadł śnieg, więc całą zimę u mnie na parkingu ten samochód przestał z namiotem zamontowanym na dachu. Codziennie przychodząc do pracy oglądałem to, patrzyłem, jak się ten, sam, ten namiot zachowuje. Czy już nie byłoby mi szkoda, że jednak warto go zdjąć, ale stwierdziłem do końca, dobra, test to test, trzeba to zrobić, najwyżej będę potem płakał albo wymienię coś, jak się zepsuje. I coś okazało na wiosnę po otworzeniu, że się nic nie stało. Ani nie, ten pokrowiec się nie w jakiś sposób nie zniszczył, ani wilgoć, która była oczywiście przez cały sezon jesienno-zimowy, nie zrobiła żadnych uszkodzeń, jeśli chodzi o materac. Nie był ani zgnity, ani jakiś taki z, z, za, zagrzybiały, zapleśniały. Tak? Wszystko po otworzeniu właściwie było gotowe do dalszego używania, co zrobił Marcin
Tak, ja... Powiedz, ile razy go czyściłeś?
ani razu.
No właśnie.
Znaczy oczywiście po, poza środkiem, gdzie tam po, po spaniu, tak, tak, kruszy, tak, tak.
<laughs> Później tam odkurzyć czy coś, no, ale nie było żadnego takiego, jak to się mówi, profesjonalnego czyszczenia, profesjonalnej konserwacji tego namiotu.
Nie.
Nie było.
Taki jak był kupiony, tak był używany przez...
No właśnie. Bo ja właśnie na wyjeździe tak sobie pomyślałem, kurde, ciekawe, ciekawe jak bardzo o niego dbałeś, bo zacząłem szukać, gdzie on ma jakiś problem, no, jakaś właśnie pleśń, tak, tego się obawiałem trochę, jakieś podarcie, jakieś gdzieś tam luzy i tak dalej, no i nie, nie znalazłem, więc Na pewno, znaczy na, na pewno największą zaletą tego namiotu okazała się jego odporność na dojechanie, nie? Bo tego trochę go dojechałeś, a on się nie dał po prostu.
Na niedbanie.
Nie? Trochę jak Land Cruiser, no, trochę jak, jak Land Cruiser.
Jest odporny na niedbanie. Także jeżeli y, chcecie się zastanowić nad zakupem y, namiotu dachowego, jest to jedna z opcji. Na rynku jest bardzo dużo produktów. Na pewno sobie wybierzecie coś, co Wam najbardziej będzie odpowiadało. Jeśli chodzi o Lite Cruisera sto dwadzieścia, ja jestem zadowolony, będę używał go dalej.
I przy okazji też wspomnę, że od Wojtka z Bez Asfaltu dostaliśmy do testu, ten, zostawiliśmy sobie do dłuższego testu tą platformę Frontrunnera na Hiluxie i przez to, a właściwie dzięki temu będziemy mogli potestować też kilka innych namiotów z rynku.
Tak, mamy już coś tam w kolejce.
Może to już nie będą roczne testy, tak, ale, ale takie chociaż krótkie, żeby się przyjrzeć tym produktom, zobaczyć, jak one wyglądają, jak działają, co jest fajne, co jest niefajne.
Poza...
I pomimo tego, że zaczyna się jesień i zaraz będzie zima, to, to postaramy się pokazać kilka takich namiotów.
Dobrze, więc nie kopiujcie już moich testów, jeśli chodzi o trzymanie namiotu dachowego, takiego miękkiego, zwłaszcza przez zimę. Ja to zrobiłem dla Was. Eee, no i co? Słuchajcie, zapraszamy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, napiszcie w komentarzu, jaki Wy używacie namiotów, albo może jaki chcecie, żebyśmy my to przetestowali, to może któryś z importerów się do nas zgłosi. My z przyjemnością to założymy na nasz tego, naszego testowego Hiluxa, zobaczymy, jak dany sprzęt się sprawuje. Od tego jesteśmy. Serdecznie zapraszamy.
Cześć!